Łatwo. Kto powiedział, że ja jestem łatwy?
Bo poderwałam cię w kolejce do kina.
Tak?
Aha.
Może to ja ciebie poderwałem, tylko nie wiem, bo nie pamiętam.
To może powinni wam tam montować mikrochipy. Podłączałoby się takiego do laptopa i od razu byłoby wiadomo, gdzie jest kino.
Mikro? Czemu zaraz mikro? <laughs>
Dzień dobry! Dzień dobry!
Król Karol kupił królowej Karolinie korale.
Szczegóły potem. Przedstawiam ci, to jest mój nowy kolega.
Ba bardzo jest mi miło panią poznać.
A ja bym wolała, żebyś nie mówił do mnie pani, a jak nocka?
O, wiesz, o, w sobotnie poranki bywa nieśmiały, chyba musi się napić kawy. To jest właśnie moja mama.
Twoja mama.
No.
A niepodobna. A ja, ja bardzo przepraszam, ale... Pa, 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 pani tak tu zawsze wchodzi? Znaczy ty tak zawsze tu przychodzisz, tak?
My z Kasią nie mamy przed sobą żadnych tajemnic. W końcu to jest tylko seks. I jak lubisz?
O, a to <clears throat> raz tak, raz tak. W sumie to mi wszystko jedno. No.
Ja mówię o kawie.
Aha, a to białą poproszę, ale naprawdę nie musi pani sobie, znaczy nie musisz sobie robić.
Nie, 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 nie. Ja lubię być matką. Kasia i ja zawsze jemy śniadanie razem, niezależnie od tego, kto u nas gości. Marcin!
Basia! Kasia!
Marcin?
Marcin, co za niespodzianka! Oj, dlaczego ty nie zadzwoniłeś?
No przecież mm, gdybym zadzwonił, to nie byłoby niespodzianki, no.
Oj, jak ty, jak ty świetnie wyglądasz!
Wiem.
Ale my mamy newsa!
No wiem, Kaśka wysłała mi M M S-a i dlatego jestem. Widziałem nawet, jak wygląda nasz narzeczony tuż przed przebudzeniem. Przygnębiający widok. Ale dopiero teraz, jak widzę go w tej piżamce, zaczynam się martwić. Kasia, przedstaw nas.
No, mo, może, może, ja, może ja się ubiorę.
Karol! Spokój się.
No.
Będziecie rodziną.
No.
Przedstawiam ci, to jest właśnie Marcin. Mój brat.
Ach, brat!
A to miło mi poznać, Karol.
Marcin. O, mokre.
O Jezus!
On jest bardzo, bardzo religijny.
Dlatego brawo kibiców już dziś. Niech kręci żarta, niech nie zmąci ci myśl. Bo to ten teatr, byś mógł się śmiać. A teraz dobrej nocy. A teraz dobrej nocy. Idźcie spać.
Wy tam robić to, na co macie ochotę, bo musicie iść spać jeszcze.